Rolnicy i wyborcy. Jeśli uważacie, że w tym kraju wolno wam protestować, to jesteście w błędzie. To władza z Tuskiem i jego kolegą, przyjacielem Morawieckim na czele pozwoliła wam wyjść, wręcz wypchnęła was na ten protest. Jesteście wodzeni i manipulowani jak reszta społeczeństwa. Wśród was są fałszywi agenci i wodziciele. Dlaczego nie idziecie protestować pod domy tych zdrajców, którzy są odpowiedzialni za przegłosowywanie i wprowadzanie antypolskich i antyludzkich zamordystycznych ustaw, które niszczą skutecznie od 1989 roku polską gospodarkę, przemysł, rolnictwo, kulturę, naukę, majątek, który był wypracowany gołymi rękoma waszych dziadków i ojców po wojnie, i to wszystko na poczet wielkiego kapitału Wall Street z USA. Mówią wam, że to Putin jest waszym wrogiem. Ale zadajcie sobie pytanie, czy to Putin podniósł wam ceny za paliwo, węgiel, prąd, gaz, ropę, żywność, transport, wysokie podatki za śmieci, za ścieki, za wodę, za emisję CO2 i TUL, autostrady, ubezpieczenia, komunikacja, służbę zdrowia? Czy to Putin wprowadził wam zakaz ogrzewania naszym polskim węglem waszych mieszkań i domów? Czy to Putin zmusił was do instalowania drogich, prądożernych i niewydajnych pomp ciepła? Czy to Putin zmusił was do nowego ładu, zielonego ładu, ETS i ETS-2? Czy to Putin nakłada na was sankcje, kary administracyjne, mandaty? Czy to Putin ograniczył wam wolność w czasie C19, zamykając lasy, parki, restauracje, otwierając jednocześnie korpo sklepy należące do kapitału Wall Street? Czy to dzięki Putinowi czas oczekiwania w kolejkach do specjalisty lekarza wynosi obecnie od 1,5 roku do 3 lat? Czy to dzięki Putinowi seniorzy, emeryci macie śmieciową emeryturę i brak opieki medycznej? Żyjecie w skrajnej niewoli, wytresowani jak chomiki w młynku. Dali wam jeden dzień wolny od pracy i nazwali go Dniem Wolności, Niepodległości, namawiając was, byście chodzili na marsze tej pseudowolności i świętowali waszą niedolę, śpiewając pieśni o wolności, której nie rozumiecie. Macie buzie pełne frazesów, Bóg, honor, ojczyzna, nie rozumiejąc, że w międzyczasie podmienili wam znaczenie tych słów. Kto jest Bogiem? Hanuka Hołowni. Czyj honor? Głowy państwa, co oddaje honor ukraińskiej ideologii wiadomo jakiej? Ojczyzna? Jaka ojczyzna? Taka, w której wisi biało, czerwona flaga? Czy ukraińska flaga? Kochani wyborcy, czy wyście postradali rozum? Dają wam hasła. Śmierć wrogom ojczyzny.
I wy z takimi hasłami wychodzicie na marsze, które nazywacie wolnościowymi? Pokojowymi? Przecież takie hasło może Tusk lub Morawiecki, Sikorski, Mentzen, Duda lub inny agent CIA wykorzystać przeciwko wam, drodzy wyborcy. Wystarczy tylko jedno rozporządzenie spełniające wolę ludu, że każdy, kto nie pójdzie walczyć i ginąc za Ukrainę w imię korporacji i kapitału Wall Street, będzie nazwany wrogiem ojczyzny. I co? Teraz rozumiesz znaczenie tego hasła? Do tego następne rozporządzenie o karze śmierci, co tak bardzo do Polski wprowadzić chciał pseudokatolicki agent CIA Brown, no i już mamy realizację waszych życzeń. Nigdy nie zrozumiem drwala, co odcina gałąź, na której sieci. To wy, kochani rolnicy i wyborcy, powinniście krzyczeć teraz na protestach: precz z wojną, precz z militaryzacją i agresywną polityką Polski dla naszych sąsiadów. Precz z wydawaniem naszych pieniędzy na broń, amunicję, która służy do zabijania ludzi, pokój za wszelką cenę. Chyba zgodzicie się ze mną, kochani, że jak ogłoszą wojnę z powodu ich ciągłych prowokacji, to was pierwszych wezmą na tę wojnę. Żywności nie zabraknie, bo przywiozą okrętami z Ameryki Południowej. Tam jest ich tania, zrobotyzowana nadprodukcja, a wy staniecie się niepotrzebnym ogniwem, które trzeba wysłać na wojnę i przejąć wasz majątek, tak jak zrobili to u naszych sąsiadów na Ukrainie. Proszę was, kochani, zanim pójdziecie na strajk lub marsz, to włączcie myślenie, bo to jest wasz kraj i dom. W wyborach głosujemy tylko na taką osobę, która będzie antywojenna, propolska, rozwiąże umowę o relokacji najemników i wojsk amerykańskich na terenie Polski i zażąda pokoju za wszelką cenę. Każda złotówka wydana na zwiększenie tzw. obronności kraju przez rządzących oznacza zwiększenie podatków do maksimum, a na koniec zostanie konfiskata nieruchomości i waszych oszczędności, jak nie będzie was stać na zapłatę tych podatków, bo stracicie pracę ze względu likwidacji waszego zakładu pracy i bezrobocia. Drodzy rolnicy i wyborcy,